Zastępowanym. Tak punktowali zawodnicy wrocławscy w tym spotkaniu. A teraz tradycyjnie rozmowa z trenerami i menedżerami obu drużyn.
Drodzy Państwo, w tym meczu nikt nie ustrzegł się wpadki, czy Rickardsson, czy Gollob, czy też zawodnicy Wrocławia. Jednak to Atlas odnosi wysokie zwycięstwo, już drugie w tym sezonie nad Jaskółkami z Tarnowa. Początek meczu pasjonujący, zresztą kilka biegów naprawdę mogło się podobać i początek dość wyrównany. Robert, potem odjechali gospodarze zdecydowanie.
No to można tak powiedzieć. Nasi dwaj młodzieżowcy, którzy wczoraj, można powiedzieć, godnie reprezentowali nasz kraj, otrzymali taką, jako klub otrzymaliśmy taką nagrodę, że na dzień dzisiejszy przyjechali bez sprzętu, przemęczeni, praktycznie pół drużyny nieprzytomnej. Ten wyjazd był tak zorganizowany, że my jako klub, zawodnicy zostali zostawieni sami sobie, jechali całą noc praktycznie ze sprzętem, no i to się musiało tak skończyć, po prostu nie mieliśmy połowy zawodników dziś.
Dużo wariacji związanych z tym wyjazdem. Na szczęście na torze nic się nie stało, nikt tak naprawdę tutaj nie szarżował. Zawody mogły się podobać. Jednak boli chyba, że drugi raz we Wrocławiu nie możecie się odnaleźć.
No nie możemy przełamać tego toru wrocławskiego, drugi raz dość bolesna porażka. Myślę, że zrewanżujemy się w Tarnowie i będziemy w odwrotnych humorach.
Na koniec.